Łódź miastem przemysłów kreatywnych Hanny Zdanowskiej, wulgarnych, bo misyjnych gejów Trojanowskiego, Wilczka. Bardzo wulgarny, bardzo, bardzo kreatywny tusz. Albo toner. Dokładnie nie rozpoznaję, bo nie używam. Ale słuchacze psychiatrycznego Radia Łódź na pewno będą wiedzieć, do jakiej drukarki służy. Perła. Swoją drogą, gdzie są bandyci ze Straży Wiejskiej? Do napadania dziennikarzy są pierwsi, do łamania rąk młodym ludziom pod McDonaldem dokładnie to samo. Ale choremu psychicznie Jacusiowi, strażnikowi wiejskiemu z Urzędu Miasta, do tego już łeb nie pracuje. Żeby było śmieszniej, przyznaje się, że jest chory psychicznie, nie ma świadomości tego, co robi, ale dalej jest strażnikiem wiejskim. Wyrazy uznania dla bandyty, trenera bandytów Kulety. Następna poprawa przestrzeni publicznej.